Witaj na Back to Nature Yoga. Usiądź wygodnie w pozycji łatwej z prostym kręgosłupem. Wydłuż tył szyi, cofnij podbródek do mostka, czubek głowy skieruj do góry. Głowa, tył szyi, kręgosłup, miednica, wszystko w jednej linii. Ramiona rozluźnione i opuszczone w dół. Mudra modlitewna, weź głęboki wdech do mantry na rozpoczęcie.
Om Namo Gurudeva Namo. Om Namo Gurudeva Namo. Om Namo Gurudeva Namo.
Mantra ochronna.
Agranamai, Chugagranamai, Sagranamai, Sri Gurudeva Namai.
Głęboki wdech i spokojny, oczyszczający wydech. Zapraszam Cię do medytacji dla zdrowia, energii i promienności. Pomyśl teraz przez chwilę o intencji dla tej praktyki. Jest to pranajama, która wprowadza więcej prany do ciała. Im bardziej świadomie praktykujemy, tym więcej prany, energii życiowej i witalności rozwijamy. Połącz dłonie razem, nie splataj palców. Palce prawej dłoni obejmują od góry lewą. Palce lewej dłoni obejmują prawą dłoń przy zewnętrznej krawędzi, od strony małego palca. Bierz wdech przez usta i dziel go na trzy części. Jedna część to mniej więcej jedna sekunda. To jest jeden wdech. Przy każdej wdychanej części zaciskaj i rozluźniaj dłonie. To da nam trzy zaciśnięcia. Tak jak trzy części wdechu. Wydech przez nos w jednej krótkiej części. Ręce cały czas zaciśnięte. Jednak przy wydechu nie ma zaciśnięcia, dłonie są rozluźnione.
Kontynuuj w tym cyklu.
Na zakończenie wstrzymaj oddech na wdechu i mocno zaciśnij splot, zaciśnij całe ciało. Energiczny wydech armatni przez usta. Powtórz jeszcze raz cały cykl, całe ciało zaciśnięte, mocno jak z żelaza. Wydech armatni. Weź ostatni wdech, wstrzymaj. Normalny, spokojny wydech. Zostań przez chwilę, poobserwuj i zobacz, jak zmieniło się Twoje samopoczucie. Mudra modlitewna. Zakończymy mantrą Sat Nam. Wdech.
Sa.
Jeśli podobało Ci się to wideo i uważasz, że treści, które tworzę, są wartościowe, zostaw kciuka w górę, komentarz, zasubskrybuj mój kanał po to, by nie ominęły Cię kolejne praktyki. Dziękuję Ci bardzo, że jesteś. Sat Nam.